To dzisiejsze, jutrzejsze wydarzenie nazwaliśmy o Magdalenie Samozwaniec w 40. rocznicę śmierci, ponieważ właśnie za 2 dni, 20 października, będziemy obchodzić 40. rocznicę. W 1972 roku Magdalena odeszła.
Zawsze jest tak, że jak gdzieś się pojawiam, to zawsze ktoś podchodzi i mówi, mam taką perełkę, nie wiem, czy pan chce, zdjęcie, książkę. Teraz tutaj pani ma nagranie z 69 roku i pytanie, czy ja chcę. No pytanie oczywiście chcę, więc już się domawiamy, kiedy możemy sobie to przekopiować.
Pamięć o człowieku żyje tak długo, jak pamiętają o nim inni, prawda? I to jest właśnie ta pięknie sprawdzająca się maksyma.
Ciągle jeszcze plotka słynie w Rosji oraz za granicą o niejakim Rasputinie, że on niby coś z carycą. Ktoś tu prawdę sponiewierał, bo Rasputin w sposób ostry tylko do mnie się dobierał i do Lilki, mojej siostry.
No więc jakby te dialogi, które są takie właśnie dziwne, wesołe i tak dalej, no były już autorstwa Samozwańca, wiele, wiele nawet rzeczy z życia potocznego też.
I oto na pogrzebie pisarki, która całe życie była wesoła, nastąpił moment humorystyczny. Edek stał z kołnierzem w ręku, a zszokowana Halina siedziała na trumnie.
Ja cię pragnę i pożądam.
Ale ona wyrwała mu się z obcesem z ramion i ruchem młodocianego kota śmignęła mu przez twarz ze szczególnie drwiącym chichotem, ostrą jak stal szpicrutą.